Okej, słuchajcie, skończyłam pracę. No i z racji, że mamy 1 września i mieliśmy zacząć suplementację od 1 września, tak właśnie wzięłam sobie witaminę D i witaminę B kompleks. I słuchajcie, o ile witaminę D w kroplach biorę i lubię i wszystko jest ok. Tak, ta B to jest takie obrzydlistwo, że jak ją zużyję, to na pewno kolejną kupię w tabletkach, bo jest po prostu ohydna. Masakra, mówię wam. No ale teraz jeszcze kolagen muszę sobie rozpuścić. Otwieram moje pudełeczko. O Jezu, ta witamina B, mówię wam, tragedia. Są, o, takie saszetki. Dobra. Wsypujemy. Wody dodamy. I będzie git. Powiem wam, że tragedia. Jak macie jakąś godną polecenia witaminę B, która nie jest w jakichś wielkich kapsułach, to dajcie.